Cześć wszystkim, nazywam się Michał Bławdziewicz, jestem mistrzem Federacji H F O w wadze ciężkiej i posiadaczem pasa mistrza Europy WAKO Pro również w wadze ciężkiej. Sporty walki trenuję od szóstego roku życia. Na początku mojej przygody to było karate. W wieku piętnastu lat przerzuciłem się na kickboxing. Teraz mam prawie dwadzieścia dziewięć i ta przygoda trwa w najlepsze. Jestem związany z dzielnicą Bielany od urodzenia i niezmiennie żyję tam i się z nią identyfikuję, w związku z czym zdobycie pasa H F O na warszawskich Bielanach to było dla mnie naprawdę piękne przeżycie. To, że dostałem szalik Hutnika Warszawa po zdobyciu pasa H F O z rąk prezesów tego klubu, nie jest przypadkiem. Od dziecka sympatyzuję i kibicuję temu klubowi, a stadion Hutnika Warszawa w zasadzie jest przez ulicę od mojego rodzinnego bloku. Jako dziecko chodziłem w zasadzie na każdy mecz, teraz również uczęszczam, może nie na każdy, ale dosyć często. Jak najbardziej kibice Hutnika to, to grupa ludzi zgranych na całe życie i to są przyjaźnie, które się zawiązały wiele, wiele lat temu. Nawet jako dziecko zdarzyło mi się przez rok grać w Hutniku Warszawa, miałem chyba wtedy osiem albo dziewięć lat, no ale jednak sporty walki wychodziły mi znacznie lepiej. Na co dzień trenuję w klubie Palestra Warszawa pod okiem mojego trenera Łukasza Roli, z, wspólnie ze wszystkimi zawodnikami tego klubu, Lizarkiem Wrzoskiem i Zosławkiem Szczepaniakiem, oraz w klubie Knockout Bielany, gdzie za moje przygotowanie motoryczne odpowiada trener Przemysław Kantorowski. dwudziestego szóstego czerwca stoczę walkę w obronie pasa H F O z rumuńskim zawodnikiem Florinem Iwanoje. Walka będzie w Warszawie. Do każdej walki wychodzę z herbem Hutnika na koszulce i spodenkach i w następnej walce zrobię wszystko, żeby znowu go godnie reprezentować.